Pharmacy World. Cotygodniowy przegląd newsów farmaceutycznych z Polski i ze świata w pigułce. Z tej strony Wioleta Gołębiewska. Witam Was w poniedziałek 4 października w kolejnej audycji. A oto skrót informacji, o których będę dzisiaj dla Was mówić. Sejmowa Komisja Zdrowia popiera wykonywanie szczepień przeciwko grypie przez farmaceutów. Dłuższa lista uprawnionych do przyjęcia trzeciej dawki szczepionki przeciwko COVID-19. Konta antyszczepionkowców blokowane przez YouTube. Oraz wypalenie zawodowe a L4. 29 września podczas posiedzenia Sejmowej Komisji Zdrowia została przegłosowana poprawka rozszerzająca katalog zawodów medycznych uprawnionych do wykonywania szczepień przeciwko grypie. Do katalogu dołączono także farmaceutów. Zgodnie z przedstawioną poprawką, przed wykonaniem zalecanego szczepienia ochronnego należy przeprowadzić badanie kwalifikacyjne w celu wykluczenia przeciwwskazań do wykonania tego szczepienia. Badanie to może przeprowadzić m.in. farmaceuta. Dodatkowo farmaceuta może także zaszczepić osobę dorosłą przeciw grypie. Po więcej informacji zapraszam na stronę Naczelnej Izby Aptekarskiej. Ministerstwo Zdrowia zaktualizowało przepisy dotyczące podania trzeciej dawki szczepionki przeciwko COVID-19 dawką przypominającą oraz dawką dodatkową uzupełniającą schemat podstawowy. Dawka przypominająca podawana jest osobom zaszczepionym, które ukończyły 50. rok życia oraz pracownikom ochrony zdrowia mającym bezpośredni kontakt z pacjentem. Resort podał, że do przyjęcia szczepienia uprawnieni są również pracownicy, którzy są zatrudnieni w szeroko pojętej opiece zdrowotnej i wykonują zawody niemedyczne. Warunkiem nadania uprawnień jest jednak charakter wykonywanej przez nich pracy, polegający na bezpośrednim kontakcie z pacjentem lub z materiałem zakaźnym SARS-CoV-2 w warunkach laboratoryjnych. Uprawnieni do przyjęcia szczepienia dawką przypominającą są także uczniowie szkół i studenci, którzy podczas zajęć praktycznych mają bezpośredni kontakt z pacjentem. Dawka przypominająca powinna być podana nie wcześniej niż 6 miesięcy od ukończenia pełnego schematu szczepienia przeciw COVID-19. Więcej informacji znajdziecie w aktualnościach Ministerstwa Zdrowia.
Zgodnie z nową polityką serwisu YouTube będą z niego usuwane filmy rozpowszechniające dezinformację na temat pandemii koronawirusa oraz szczepionek. YouTube ocenił, że w ciągu ostatniego roku usunął ponad 130 tysięcy filmów, które naruszały zasady dotyczące szczepień przeciwko COVID-19. Pośród usuniętych kont są też takie związane z popularnymi osobami głoszącymi dezinformację. YouTube zapowiedział jednak, że zrobi wyjątki od nowych wytycznych. Firma pozwoli na udostępnianie filmów mówiących o polityce szczepień, a także próbach i historycznych sukcesach lub niepowodzeniach szczepionek. YouTube pozwoli również na osobiste opinie dotyczące szczepionek, o ile film nie wywoła wśród oglądających niechęci do szczepień. Już od 2002 roku lekarze będą mogli wystawiać zwolnienia L4 diagnozujące wypalenie zawodowe. W celu otrzymania tego zwolnienia konieczna będzie szczera rozmowa z lekarzem o swoich objawach. Nie należy niczego zatajać, gdyż brak interwencji może doprowadzić do depresji. W 2019 roku Światowa Organizacja Zdrowia uznała, że wypalenie zawodowe jest oficjalną diagnozą medyczną i umieściła je w klasyfikacji ICD-11 International Classification of Disease. Dzięki temu także polscy lekarze od 2002 roku będą mogli wystawić zwolnienie lekarskie pracownikowi, diagnozując objawy wypalenia. Objawy wypalenia zawodowego obejmują elementy fizyczne, takie jak poczucie wycieńczenia lub wyczerpania energii, elementy emocjonalne, takie jak obniżony nastrój, negatywne uczucia lub zobojętnienie oraz elementy behawioralne, takie jak zmniejszona wydajność zawodowa, obniżenie oceny własnych dokonań i poczucie, że wszystko, co się robi, nie ma sensu lub jest niewystarczająco dobre. Na wystąpienie wypalenia zawodowego wpływają takie czynniki jak na przykład wynagrodzenie nieadekwatne do wykonanej pracy, przeciążenie pracą lub nadgodziny. To już koniec na dziś. Dziękuję za uwagę. Zostawcie komentarz dotyczący dzisiejszego podcastu, a my tymczasem słyszymy się już za tydzień.
Nasze podcasty odnajdziesz na platformach Uniwersytet e-PGF, YouTubie, Facebooku oraz na serwisach Spotify i SoundCloud. Zapisz się na naszego newslettera, żeby być na bieżąco z wszelkimi nowinkami. W razie pytań lub uwag pisz na maila uniwersytet@pgf.com.pl. Zostaw kciuka w górę, a my słyszymy się już za tydzień. Cześć!